Elektroniczna karta drogowa to jest również element integracji z systemami T M S, czyli pozbywamy się papierowych kart drogowych. Jeżeli Państwo takie prowadzicie, a wiem, że jeszcze sporo firm prowadzi te karty, karty drogowe papierowe, to można te, te karty tak właściwie scyfryzować właśnie za pomocą GBox Assist, gdzie kierowca zaznacza, kiedy było rozpoczęcie karty drogowej, zaznacza nam, kiedy zakończył, raportuje nam różne koszty, raportuje nam tankowania i systemy T M S, takie jak na przykład nawigator, od, który jest naszym produktem, czyli Marcos, Marcos Biz Navigator, pokaże Państwu gotową cyfrową kartę drogową z informacjami o załadunkach, stanach licznika, kilometrach pustych, ładownych, zaimportuje również informacje o paliwie i o kosztach. No i urządzenie również pozwala za pomocą, za pomocą statusów zgłaszanie szkód i uszkodzeń, które również mogą otwierać Państwo w odpowiednich modułach w nawigatorze od Marcosa, otwieranie właśnie nowych szkód i zarządzanie wtedy nimi, na przykład za pomocą modułu warsztat czy magazyn, czyli samochód zanim zjedzie, na, zjedzie z trasy, my już tak właściwie, czy nasz mechanik wie, czym będzie musiał się zająć, jak ten samochód zjedzie na bazę.